Dzień dobry Państwu. Widzicie tutaj Państwo bardzo dobry Sejm. Ten Sejm jest świetny, wszyscy dobrze się bawimy, oglądamy ludzi z Sejmu, więc jeżeli byście chcieli, żeby ten Sejm był dalej taki dobry, nie wchodźcie na prawybory net. Jeżeli byście chcieli, żeby znowu były te bardzo dobre partie z tego bardzo dobrego Sejmu, nie wolno wam wchodzić na prawybory net. W tych bardzo dobrych partiach są bardzo dobrzy posłowie. Jeżeli byście chcieli, żeby cały czas był poseł Niesiołowski z inteligentną twarzą, czy także taki inny poseł, co to Matole na niego mówią, nie wchodźcie w prawybory net, bo prawybory net to jest taki niebezpieczny portal, tam byle obywatel może zostać posłem. Po co nam to? Chcemy ciągle te same twarze, chcemy ciągle tych samych partyjnych urzędników kulturalnych, inteligentnych, sympatycznych, obytych, lubianych przez telewizory, więc nie wchodźcie na prawybory net, ostrzegam.